Zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jesteśmy w ekipie, <laughs> dzwoneczek. Także zróbcie to teraz, komentarz pozytywny, ekipa.
Nowciak, swoja ulubiona pozycja seksualna.
No przecież wiesz.
No!
Szczerze to chyba nie mam jakiejś ulubionej po prostu, w sensie...
Na przykład, Można na przykład wtedy zamknąć oczy, słuchać radyjka i dźwięku, Jak jedziesz przez L A i wyobraź sobie, że jedziesz przez L A, a potem otwierasz oczy.
fajne. tak.
Kur... znowu w tej Polsce.
No dawaj,
to, to, to są te y, truskawki z Antarktydy.
Antarktyda to nie jest chyba planeta.
Jak? Planetoida. To jest planetoida, to jest planetoida.
No, planetoida to jest.
Ma taką zawsze bajerę, że on podchodzi...
Żółte włosy, żółte włosy.
On podchodzi i mówi tak, słuchaj, mam żółte włosy i wiesz co jeszcze jest żółte i ładne? Oprócz mnie oczywiście, mój autobus.
Tak, tak.
Także jak chcesz mała, to się przejedziemy. Tylko się z bratem zmieniam co piętnaście minut, więc się nie zdziw, że będzie nagle on jechał.
Tak jest. To takie śmieszne, jest ruda. Co się za asystentkę wziął? Trzeba było wziąć tego małego, on tak dużo się nie śmieje.
Ale mały k***a błędy ortograficzne robi, jak mówi.
To by się przydało, wiesz, jak, jakaś, jakaś hipnoza na imprezie, że, że, że dziewczyny słuchaj.
Ej, Musisz znać jedną...
Pokój na górze.
Jedną rzecz musisz o niej wiedzieć.
I robisz tak, i robisz tak, spójrz w kulę, a tam wiesz, to się odbija, wiesz, bo akurat się roze, rozebrałeś się i się rozebrałeś.
Spójrz w kulę.
Spójrz w kulę.
Ile kosmetyków do makijażu jesteś w stanie wymienić?
Bo my, bo my
Ja wymienię siedem.
Ja wymienię dziesięć. O kur... tak dużo?
Stary.
Ja wymienię jedenaście.
No to wymieniaj.
Dobra.
Biorę rozbieg k***a z kilometra i klatę wy***ją pięćset trzydzieści kaczek po Bałtyku wy***ją do Szwecji.
Ale dostałam ramieniem w brzuch!
Pamiętaj też, że to jest piątka, jeżeli ta taśma jest mocna, to nie ma chuj we wsi.
Nie ma.
Nie ma.
We wsi minimajka.
Nie ma.
Masz siedem sekund na przejechanie się na deskorolce. Start.
Tam, tam, tam! Żartowałem.
Gdzie ty masz koniec?
Koniec, nie ma!
Gdzie masz deskę? Ale... Ej, ale ogólnie Patec powinien dostać ujemne punkty za takie wprowadzenie w błąd. No to jest, to jest hamowa Patecki.
Myślałem, że ktoś ze ściany zaszedł.
Ej, ale ogólnie Patecki powinien dostać ujemne, nie chcę pieniędzy. Weź sobie wstać w buty.
To było strasznie śmieszne.
Okej, Marta, ty masz proste zadanie, nie musisz nawet do niego wstawać. Nie wydaje ci się, że głupim pomysłem jest lecenie przez Amsterdam, skoro są bezpośrednie połączenia? Nie, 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 bo tak jest taniej. Zaoszczędził trzysta złotych i dostał sześćset euro mandatu, nie?
Rekin biznesu.
Tylko mi Mike mógł wpaść na pomysł, że o, mogę przewieźć tylko dwieście szefów, to wezmę tysiąc czterysta.
Właśnie wybraliśmy się do restauracyjki, jest po prostu szapoba, jakby to powiedział Mini Mike, i gadam właśnie z Trombą i pytać, co robił w namiocie. Więc mu napisałem, że jest ciężko, jest zimno, ale ogólnie dajemy radę i opowiemy, jak się spotkamy. A on nie wie, że spotkamy się już jutro.
Przez to, że właśnie coś tam, no, że pogadamy sobie, pogadamy po wakacjach, no, pogadamy sobie na wakacjach Tromba.
Tą delikatnie pociągnij i możesz tą nogę przyłożyć. I ona, i ona skręci, widzisz?
Dobra. Jezu, ja
I zrobimy koło.
Otwarta przepustnica i Sport Plus.
Ja łydeczko.
Ale pachną, chłopie, rano zbierane, widać.
Miksuję i nie da się tego
Zobaczymy, czy to w ogóle...
Rano- Rano zbierane
Tak, rano zbierane. no.
Z polany.
na, na biegunie północnym, bo one ro, rosną, mali, bo maliny ogólnie najlepiej rosną tak na minus trzydzieści.
Mrożone rosną tam.
Tak, ale to jest tak, nie wiem, czy może, nie wiem, czy może wlecieć do filmu, bo to tajemnica jest.
są właśnie te maliny, ale- Ale to jest tak, że lecisz na, lecisz na biegun północny, chodzisz po tych łąkach pełnych malin i jest, i jest ten zapach.
Maliniarzy. <laughs> Marcysia sobie wybrała najlepszy duet do filmu, chłopie.
Jest ten zapach.
Czy kiedykolwiek ktoś z ekipy nakrył cię na stukaniu się z Marcysią?
Uprawianiu
Skalą? Znaczy, nie, znaczy, nie, Ja wiem, ja znam odpowiedź.
Nie. Odpowiem. odpowiem, Odpowiem i ja nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Ja znam odpowiedź. Co ty gadasz?
Nie, no nie.
Pytanie?
Nie, było-
z Marcysią? No to nie, ale ja z minimajką nikt nakrył.
No kiedy?
A balkon?
Jaki balkon? Ale, ale to było losowe, to... Bo akurat minister sobie przez okno popatrzył, k***a, tam się działo. No, dobra, chuj. To tak, w takim razie. No tak, ale nie ty, tylko na przykład on. Kurwa, zabawę psujecie. Ja pierdolę. To za kurwa tuberzy, nie nienawidzę ich, k***a. Idę nagrywać kurwa z ludźmi z ulicy. Raz, dwa, trzy. Nowciu, twoim zadaniem będzie, a raczej ty będziesz musiał wybrać sobie osobę, która będzie pompować balon pod twoją koszulką do momentu, aż wybuchnie. Tak myślałem właśnie. To robimy to dla siana, uspokójmy się. Dobrze, moi kochani, pierwsza runda jest dla was. Momentami było po sześćdziesiąt osiem, ale nie przekroczyła... Pokaż to jeszcze raz. Co jest? O kur...
Twoje urodziny jak nasze urodziny.
Głowa Kamila już wygląda trochę po wypasie takich lam. Wiesz, że twoja głowa tu z tyłu to wygląda, jakby takie lamy już się tam wypasły trochę.
No, sobie poobgryzały.
Dobra, nie wiem kurwa jak wy, ale ja słuchałem metalu.
These niggas is fake, plastic. Her booty ain't
Właśnie o tym
Tak nie możemy. Nie możemy. Dobra?
Robimy to. O Jezu, tyle noszenia.
Ojej, oj, biedny influencer.
O, biedny influencer.
Sushi niedobre, plecy bolą.
Tak, sushi niedobre. A jak możesz Tromba nie lubić sushi takiego? Już cię odjeb od fejmu i od kaski. To, taki ciebie koneser sushi już kur... Już co, nie, mo nie może, nie? Jedna Marcina normalna kur... sushi potrafi zjeść z marketu.
Tak nie ma lepszego influencera niż Robert Makłowicz.
To się nagrywa, k***wa, debilu. Cały czas gramy, no. Mario!
Będziemy mieli prośbę do pana Mateusza, aby po odcinku w miarę tutaj czystość zachować, bo my mamy pana, pana będziemy mieli w sobotę i musimy mieć w miarę czysto, a po ostatnim odcinku testujemy, zostało trochę tam yy, nieładu.
No, tak. Tak, Co są? Będą wpisywane kary.
Troszeczkę mleczka, troszeczkę tego.
A ja, nie, a ja nagrywałem te płatki ostatnio, czy on?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nagrywałem, było poświęcone, więc coś się strasznie.
Co do mnie mówisz, że ja to że ja.
No, okej, szybka zmiana. Dobra, co nagrywałeś, żeby się do siebie
Ale nie, zostawiłeś kurwa raz, tak.
Tak, kabanosów chuj było po prostu.
Kabanosy też nie były moje, kurwa. No co moje były.
Kurde, później będzie bałagan, trąba.
Trąba!
Masz szacunku.
Nagrywamy u ciebie następny raz odcinki.
Uwielbiam odcinki trąby. Która jest minuta? osiemnasta. A jeszcze nie zaczęliśmy wstawać. Zajebiście.
Użyj cały krem w minutę?
Mhm. Tylko chodzi, chodzi o to w, ty, w tym o to, że zaraz dostaniesz krem i musisz go w siebie wsmarować całego, żeby go zużyć.
Dobra, czekajcie, muszę się rozebrać w takim razie.
Możesz w ręce, możesz w dekolt, cokolwiek.
Jezus.
Ale musisz zużyć, zużyć cały.
Jak chcesz, to możesz mi plecy.
Ale on, on nie jest duży, on nie jest duży.
Ja ci pomogę, Marta.
Nie, no jest duży, dużo tego.
Czekaj, czekaj.
Dawaj cały.
Minuta. Uwaga, trzy, cztery, start.
Eee, Jezus, nienawidzę takich kremów!
No dobra, dobra, dobra.
Bierz, bierz. Patrz tu w środku i wtedy. O fuj!
Ale będziesz miał wysmarowane plecy.
O Jezus Maria!
Ale będzie gładki.
A teraz Michael się zastanawia, po co się w sumie na to zgodził.
Jest jeszcze trzydzieści sekund na przykład.
No.
Chłopie, będziesz taki delikatny, że to jest szok.
A możesz to jeszcze rozmalować bardziej trochę? O.
Yeah.
No i co ty teraz?
Michael tak zostaje zaraz do końca.
Wygląda, jakby był pastą wysmarowany.
Ale co
Patrz, patrz jak.
No, że przypnij, przypnij, przypnij. Nie, to, to nie można tego za, za, zarzucić. No dobrze, dobrze wygląda.
Nie no, Michael, moc.
Jak się chce panowie chodzić na trening, chodzi regularnie, a nie.
Dobra. Brawo, Marta.
Brawo, Michael, brawo, Michael, brawo, Michael.
Friz w ogóle pewnie kojarzycie, wypromował się na YouTubie między innymi filmami, na których jego była już dziewczyna Kinga skakała do basenu z kulkami. Co ciekawe, Karol nie był zadowolony, kiedy dowiedział się, że Kinga bawi się też kulkami innego typa.
Czuję się jako dobry Polak, czuję się jako dobry Polak.
No tak, ponad połowa to już taki dobry Polak.
Ale ja jestem najlepszym Polakiem.
Krzysiu, gratulacje, jako największy Polak z ekipy. Gratulacje.
Polska, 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 kurwa! Oj, też jestem w kupie. A teraz dla ciebie jeszcze. Jak się nazywasz, byku? Co, co, te, te chciały mu pod...
Chciał mu zabrać.
Czemu jesteś taki nieładny? Trzeba się dzielić.
Ona właśnie rozgrzewała łapami kupsko.
Rozgrzewała gówno łapą, no.
Kurde!
Wiesz co jest najlepsze? Że ty tą banana urywasz tą ręką z gównem, a Kamil go potem odgryza.
A ta, patrzcie, patrzcie, ona, ona grzebie w kupie? Tak. O, wyciągnęła sobie kupę z dupy właśnie w tym momencie chyba. Tak, przysięgam, tak zrobiła. I co, ja chciałem kurwa wejść do klatki się poprzytulać ze zwierzętami, a one chłopie cały obsrajtusy są kochane. Patrz jak chłopie, patrz jak sobie wierci w kupie, no. A najgorsze jest to, że to teraz coś mieli. Coś mieli, teraz coś mieli. Coś mieli, a tam nie miała jedzenia.
Nie, nie, jest git, jest git, jest git.
Plastik goni plastik.
Dobra, i co mam teraz zrobić niby?
Powrócił do kamery.
Wiecie, jakie jest ulubione motto kucharzy? Ciasto pieniądz. Dziękuję.
Krzychu, ty to jak walniesz z dubeltówki.
Mówię tak, słuchajcie, ignorujcie to, że gram, po prostu ja całe życie oddałem Pokemonowi i muszę dalej grać.
Git.
Skąd mi się wzięła woda w rękawie?
Wybuchło ci.
Ale w środku rękawa?
Tak samo jak się bierze woda w kolanie.
Spociłaś.
Ja mi się wydaje, że ja już mogę być ojcem w tym momencie.
A, nie, tak
Ty pokaż to przed tym zdjęciem.
Pracuję!
Możesz siąść na Marcie na tym, na przykład na plecach. Ja będzie z tobą robiła.
Może, może, może siąść na Marcie, to lepiej wolałbym uważać.
Inny sposób.